Słuchajcie, 6 prostych punktów i robimy z Was emeralda. Tak naprawdę jeśli jesteście w takich niższych dywizjach jak jakieś właśnie żelazo, brąz czy silver, to teoretycznie jest Was całkiem łatwo z tego wyciągnąć, tylko potrzebujecie troszeczkę wiedzy i jakiejś tam delikatnej pomocy z innej strony. I w tym materiale chciałbym Wam takiej pomocy troszeczkę dać. Omówimy sobie 6 takich podstaw, nad którymi powinieneś troszeczkę popracować, szukać zmiany i będziesz mógł teoretycznie wbić wyższą dywizję, ponieważ tak jak mówiłem, najłatwiej jest wyjść oczywiście z tych najniższych progów i może nie wejdziesz do Emeralda w przeciągu miesiąca czy dwóch, ale myślę, że będziesz mógł skoczyć kilka dywizji wyżej, stosując się do tych rad, a z czasem więcej grając, analizując i zdobywając dodatkowe umiejętności mechaniczne, będziesz mógł iść tak naprawdę tylko wyżej i wyżej, jeśli będziesz kontynuował, że tak powiem, tą ścieżkę rozwoju. Przejdźmy do rzeczy. Zacznę od czegoś, co nie jest teoretycznie związane bezpośrednio z klikaniem w myszkę i klawiaturę, a jest to mindset. Prawda jest taka, że często omijamy ten punkt, ale jest to filar tak naprawdę tej gry. I jeśli nie będzie mindsetu, jeśli będziemy szukać winnych poza nami, nie będziemy się skupiać na tym, co robimy, nie będziemy się skupiać na tym, co możemy poprawić, jeśli nie będziemy mieć zdrowego, sportowego podejścia do gry, to nigdy nie osiągniecie nic poza jakimś tam dużo, wysoko przeciętnym poziomem, tak? Ponieważ musicie zaakceptować to, że w tej grze są gracze lepsi od was, że macie gorszy dzień, że macie gorszy tydzień, że macie gorszą po prostu grę i mimo tego, że robicie 15-0, to tą grę przegrywacie, a bardzo często właśnie taki ostatni przykład tej gry, co podałem, powoduje do dużego naruszenia naszego mindsetu i posypania czasami wyników z całego tygodnia. Drugim elementem jest rola i champion pool. Wybierz sobie jedną rolę, wybierz sobie 3 postacie i nie zmieniaj tego co tydzień. Nie muszą to być jakieś proste postacie, ale zwróć uwagę, że jeśli wybierzesz postacie, które naprawdę lubisz, którymi gra sprawia ci frajdę, to automatycznie będziesz miał też szansę na lepsze wyniki, ponieważ na zwyczajnie świecie ta gra da ci fun. Ale jest to mega, mega important granie na jednej linii, wybranie kilku postaci i po prostu ciśnięcie do przodu i masterowanie ich. Możesz się skupić oczywiście na jednej postaci, na dwóch, nie muszą być to 3. Dalej jest to macro game, który jest punktem trzecim i od razu micro game, ale przejdźmy najpierw do makro. Zarządzanie swoją linią. Jeśli W sumie to wszędzie. Nawet jeśli grasz na dżungli, to jakby też musisz zarządzać swoją linią, jaką jest dżungla, czyli odpowiednio zarządzać, gdzie idziemy teraz, ponieważ, nie wiem, przykładowo mamy wszystko sfarmione, czy recallujemy, czy idziemy na jakiegoś ganka, ale głównie tutaj chodzi o zarządzanie takimi liniami właśnie jak mid, top, bot, czyli frizowanie linii, kiedy mamy dużą przewagę, możemy izolować przeciwników, jakiś właśnie push, kiedy chcemy się cofnąć albo chcemy zdive'ować i zdobyć dużą falę minionów. Jest tego troszeczkę, to nie jest materiał o tym, u mnie na kanale znajdziecie filmy na ten temat, ewentualnie możecie poszukać gdzieś indziej, ale musicie wiedzieć mniej więcej, jak zarządzać swoją linią, kiedy się cofać, kiedy objective jest ważniejszy od killa i tak dalej, i tak dalej, prawda? Dobry recall to też jest dosyć istotny, bo wielokrotnie giniemy tak naprawdę, bo nie cofnęliśmy się, mamy dużą ilość złota w plecaku, bo greedujemy. Tak samo wardy, to jest też zarządzanie swoją linią, stawianie pinków w odpowiednim miejscu, żeby być też bezpiecznym od dżunglera. Dalej też jest microgame w tym przypadku, czyli właśnie zarządzanie maną, nauczenie się jakiegoś combo na swojej postaci, które, nie wiem, pomoże nam CS-ować pod turetem, pomoże nam łatwo poke'ować przeciwnika. Wszystko jest tak naprawdę zależne od tego, czym gramy i jaką mamy strategię, czy chcemy bardziej grać pod farmę, czy chcemy grać agresywnie na linii i tak dalej. Bardzo często takie podejście właśnie też granie bezpiecznej linii wiąże się z tym, że ta linia może być wygrana, ponieważ farmiąc się zdobywasz złoto, zdobywasz poziom, a nie ryzykujesz tym, że zrobisz jakąś wywrotkę i dasz dużą przewagę przeciwnikowi, potem będzie ciężko już z tego wrócić. Nie musisz wymuszać żadnej akcji, możesz grać po prostu bezpiecznie, farmić się, szczególnie jeśli twoja postać na to pozwala, czyli jakby potrzebuje tego wyfarmienia i tej spokojnej rozgrywki, ale jeśli lubisz grać oczywiście agresywnie, to wszystko tak naprawdę zależy od ciebie. Piątym punktem jest samoanaliza. Słuchajcie, trzeba troszeczkę nad tym popracować, znaczy trzeba troszeczkę tego wrzucić, ale to nie jest nic strasznego. Wiadomo, że nie każdemu chce się oglądać powtórki gier i tak dalej, ale po 3 grach wejdźcie sobie w historię gier i poświęćcie 10 minut na taką refleksję. Zobaczcie, że okej, w tej grze zrobiłem to, to i to. W tej grze, dobra, dałem totalnie dupy. I tak dalej, i tak dalej. Spójrzcie na te gierki tak chociaż z takim, wiecie, zapasem, żeby zobaczyć, pomyśleć, no tutaj zrobiłem to. I zobaczycie, że kilka takich rzeczy tak naprawdę wejdzie wam do głowy, co pomoże wam znaleźć jakieś takie większe potknięcia i je wyeliminować. I ostatnim punktem w dzisiejszym dniu jest Liczba gier. Wiadomo, jest ważne, żeby grać regularnie, ale uważam, że w wielu przypadkach, nie w każdym, wszystko powyżej jakiejś ilości, przykładowo 5-6, to już jest taka troszeczkę samodestrukcja i nie ma tych wyników takich dosyć dobrych, więc zalecam, jeśli chcecie grać dużo, od 3 do 5 gier, chociaż to jest taka zmienna, że ciężko ją dobrze określić, ponieważ dla każdego może być to inna liczba. Nie jestem chyba zwolennikiem grania więcej niż 6 gier dziennie, ponieważ zazwyczaj wtedy już nasz performance dużo, dużo spada. W niektórych przypadkach to będzie nawet, że po 3 grach ta czwarta już będzie dosyć lipna i ciężko będzie wyciągnąć z nas najlepszy wynik. Co innego możemy robić? Słuchajcie, możemy sobie, nie wiem, zagrać ramka, zagrać normala, czy jakiegoś flexa ze znajomymi, ale jeśli zależy nam na dywizji, no to faktycznie musimy wiedzieć, kiedy powiedzieć stop i nie grać dalej rankedów, bo to po prostu może źle wyjść, tak? Ogólnie nie mówiliśmy o tym, ale poza tymi wszystkimi punktami jest jeszcze taki jeden schodek, który jakby jest też podstawą i utrzymuje to wszystko i są to oczywiście umiejętności mechaniczne, czyli można powiedzieć, że to będzie siódmy punkt i te umiejętności mechaniczne zdobywamy tak naprawdę po prostu grając. Dlatego też skupiamy się na jednej roli, na kilku postaciach, żeby po kilkudziesięciu, kilkuset grach te umiejętności po prostu zdobyć. I gdy te umiejętności już będą mechaniczne, będziemy mogli zadbać o inne, mniejsze albo też większe punkty, które pozwolą nam wbić wyższą dywizję. Mam nadzieję, że ten materiał Wam pomoże. Jeśli gracie na jakichś niższych dywizjach, to stosując się naprawdę do takich teoretycznych, prostych porad, możecie zmienić dużo w przeciągu kilku dni, tygodni, a na przestrzeni miesięcy no jest szansa na wbicie coraz fajniejszej dywizji. I tego Wam też życzę. Życzę Wam powodzenia i do zobaczenia na GetImproved.pl.